Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj będę wędził karkówkę, baleron. Wędzarnię już przygotowałem. Na razie się osusza. Temperatura jest bardzo niska. I oczywiście dwa boczki też mam przy okazji. Przygotowany jest pojemnik z wodą, brykiety. Będę dzisiaj używał olchy do wędzenia, tylko i wyłącznie. Następnym razem użyję innego gatunku, żeby sprawdzić, jaka jest różnica w wyglądzie, w smaku. To chyba by było na tyle. Termometr podpięty, na razie jest temperatura 20 stopni. Na tym termometrze jest troszkę chyba więcej, o 25 nawet. Więc do dzieła. Dobra, mały upgrade'ik. Temperatura jest 40 stopni. Taki mam ustawiony alarm. Tutaj na tym jest prawie 40. Tutaj mam ustawione to na minimum. No jeszcze nie jest minimum, ale jeszcze przestawię. Ok. To jest moje drugie wędzenie w tej wędzarni. I raczej się zaliczam do amatorów, ale zobaczymy, czy to wyjdzie amatorskie wędzenie, czy profesjonalne. Dobra. Jest 31. Tutaj zmniejszyłem grzanie. Jeszcze mniej. Na połowę tej pierwszego prostokącika.
I zobaczymy. Dalej jest osuszanie. Ono już jest w miarę suche to mięso, ale wszędzie piszą, że trzeba osuszyć, żeby dobrze kolor się złapał kiełbaski. To wygląda jak lodówka ta wędzarnia. Zobaczcie, tu jest guma. Ona na zewnątrz jest zimna. Syn tutaj mi biega, dotyka. Nie przewodzi ciepła. Tu jest też dosyć gruba. O, znowu alarm, że za niska temperatura. Dobra. Odezwę się za chwilę. Okej, no to jedziemy z koksem. Zaczęło się dymienie. Temperatura 46 na razie. Troszkę przymknę. Tam są te brykiety. I zaczynamy. Witam ponownie. Po jakichś 3 godzinach, 2,5. Temperaturę mam 65 stopni. Wyłączoną grzałkę tutaj. Brykietów jeszcze trochę zostało. I zobaczcie, nie wiem, czy będzie widać, jak mało dymu wychodzi z tego. A w środku już jest kolorek. Okej.
Ok, parzył będę kiełbaskę, znaczy baleron w tym oto sprzęcie. Zakupiłem go w Lidlu. Kosztował chyba jakieś 30 coś funtów, 38 funtów. Można ustawić sobie temperaturę. Będę parzył w 80 stopniach. Ustawiłem czas 120 minut, ale będę sprawdzał termometrem. W środku musi mieć jakieś 70-71 stopni może. Tak to wygląda w środku. No i tyle. Na razie. Kiełbaska się wędzi już 3 godziny. Ok. Wszystko rozłączone. Idziemy do parzenia. Tak to wygląda. Wędzone na olchie. Olch. No, na tym drzewie. Zobaczymy dalej. Ok. I to jest efekt mojego dzisiejszego wędzenia. To jest boczek parzony. Ten boczek jest surowy. Jest tylko wędzony. Różni się praktycznie niczym. Kolorek naprawdę fajny wyszedł. Zapach też w porządku. Sprawdzałem temperaturę termometrem w środku. Parzyłem w 80 stopniach około 35 minut. To nie są duże szyneczki, balerony, to nie są duże boczki, nie jest duży boczek. I mniej więcej tyle wyszło. Dziękuję bardzo. Zapraszam. Wow. Zapraszam następnego razu.